Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest środa, 11 października, święto macierzyństwa Najświętszej Maryi Panny, święto drugiej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy. Jak poinformował dziennik Bild, niemiecki rząd federalny rozpoczął przygotowania do zapewnienia energii elektrycznej podczas zbliżającej się zimy. Gabinet kanclerza Olafa Scholza, złożony z socjalistów i zielonych, postanowił w tym celu ponownie uruchomić elektrownie węglowe. Stałe dostawy prądu zapewnić mają elektrownie w landach Brandenburgii oraz Nadrenii Północnej Westfalii. Doniesienia te wywołały natychmiastowy sprzeciw ekoaktywistów, którzy widocznie nie spodziewali się po lewicowym rządzie korzystania z tak wrogich planecie zasobów jak węgiel. Niemieckie Ministerstwo Gospodarki twierdzi jednak, że program odejścia od węgla do roku 2030 zostanie zrealizowany, a tegoroczne uruchomienie elektrowni ma na celu jedynie oszczędzanie gazu w produkcji energii elektrycznej. Wszystko to oczywiście ma sens. Belgia i cała Unia Europejska. W miniony czwartek Parlament Europejski powołał nowego unijnego komisarza do spraw klimatu. Został nim były minister spraw zagranicznych Holandii, pan Wopke Hoekstra. Holender zastąpił na tym stanowisku znanego z ataków na Polskę komisarza Franka Timmermansa. Za kandydaturą pana Wopke głosowało 279 europarlamentarzystów, a przeciw było 173. Wybór nowego komisarza wywołał jednak pewne międzynarodowe kontrowersje. Pan Hoekstra został uznany za nie do końca zielonego kandydata, ponieważ przeszło 20 lat temu był, uwaga, zatrudniony w koncernie paliwowym Shell. Pracował tam co prawda zaledwie 3 lata, ale czujna lewica jest pamiętliwa. Jednak radykalni klimatyści w końcu zaakceptowali kandydaturę Holendra po tym, jak złożył on obietnicę realizacji absurdalnego pomysłu, który polegać ma na zmniejszeniu emisji gazów cieplarnianych o 90% do roku 2040. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub informacji o danym święcie, dawka. Dziś święto macierzyństwa Najświętszej Marii Panny. Zostało ono ustanowione przez papieża Piusa XI w roku 1931 na cześć 1500. rocznicy zwołania Soboru Efeskiego. Ów sobór zwołano w roku 431, by potępić błędy jednego z największych heretyków ówczesnych czasów, czyli Nestoriusza. Jego heretycka nauka, nestorianizm, głosiła przede wszystkim, iż w osobie Pana Jezusa istniały dwie osoby, a nie był on jedną osobą boską z dwiema naturami. Nestorianizm negował także macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny.
Sobór w Efezie stanowczo potępił i to stanowisko, określając Maryję jako Theotokos, czyli Matkę Boga. Prawda o boskim macierzyństwie Najświętszej Maryi Panny była także pierwszym dogmatem wiary jej dotyczącym. Macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny było następnie kilkukrotnie potwierdzane, od Soboru w Konstantynopolu aż po ogłoszenie dzisiejszego święta przez papieża Piusa XI. Macierzyństwo to wynosi Najświętszą Maryję Pannę ponad wszystkie dzieła Boże, ponad aniołów i wszystkich świętych. Prawda o boskim macierzyństwie należy do samych podstaw wiary katolickiej i jest czymś, co drażni innowierców. W dzisiejszych czasach zamętu i szalejących herezji nie ma bardziej pewnego adresu, pod który należałoby się udać niż Najświętsza Maryja Panna, którą Pan Bóg ustanowił pośredniczką pomiędzy sobą a nami. Watykan. Przewodnicząca słynącej z poparcia dla homoseksualnej agendy w Kościele organizacji, a raczej sekty Focolari, pani Margaret Karram udzieliła niedawno wywiadu Radiu Watykańskiemu. Sposobność do rozmowy z watykańskim medium nadarzyła się przy okazji otwarcia synodu o synodalności, którego pochodząca z Palestyny pani Karram jest uczestnikiem. W wywiadzie pani Margaret pochwaliła niedawne słowa dominikanina ojca Timothy'ego Radcliffe'a, który wygłaszając synodalne rekolekcje otwarcie usprawiedliwiał księży homoseksualistów, a także opowiadał się za udzielaniem Komunii Świętej rozwodnikom żyjącym w ponownych związkach. Pani Karram stwierdziła, że to właśnie ojciec Radcliffe pomaga jej odkryć znaczenie ludzkiej przyjaźni, która może być również przyjaźnią boską. Prohomoseksualna agenda jest już w watykańskich mediach chyba normą, skoro bez głosu sprzeciwu prowadzone są swobodne rozmowy o tej tematyce. Portugalia. W miniony czwartek zakończył się tegoroczny konkurs Miss Portugalii. Zachodni świat także tym razem nie mógł nas nie zaskoczyć, chociaż nie wiadomo, czy jeszcze kogoś to zaskakuje. Najpiękniejszą kobietą Portugalii obrano mężczyznę. Prawdopodobnie w niedalekiej przyszłości, gdy najpiękniejszą kobietą jakiegoś kraju zostanie kobieta, nagłówki gazet będą krzyczeć o sensacji. Tegorocznym zdobywcą tego prestiżowego tytułu dla kobiet jest pochodzący z miejscowości Palmela, leżącej w pobliżu Lizbony, 28-latek, który przedstawia się jako Marina Machetti. Nowy pan Miss Portugalii skomentował swój wynik w sposób następujący. Jestem dumna z tego, że jestem pierwszą transpłciową kobietą, która rywalizuje o tytuł Miss Universe Portugal. Przez lata nie mogłam wziąć w nim udziału A dziś jestem dumna, że jestem częścią tego niesamowitego grona finalistów. Przebierający się za kobietę mężczyzna będzie także reprezentować swój kraj, Portugalię, w konkursie Miss Universe, czyli wyboru najpiękniejszej kobiety świata. Nie będzie tam jednak rodzynkiem. Być może dla niego będzie to jakaś otucha, ale pomyślmy, przed jak potwornym dylematem stanie jury. Czy będziemy świadkami historycznej, epokowej, naprawdę przełomowej dla ludzkości chwili, w której nagroda Miss Universe przyznana będzie kilku uczestnikom. Każdy inny wynik byłby prawdopodobnie zbyt mało postępowy. Jasnym jest chyba, że w przypadku kiedy jakikolwiek transseksualista nie zajmie pierwszego miejsca, wybory Miss Universe trzeba będzie na zawsze zlikwidować. Internetowy motłoch lewicowy transfobii nie wybaczy nikomu. Wielka Brytania. Pod koniec września rząd premiera Rishiego Sunaka ogłosił swoje najnowsze plany względem polityki transportowej oraz ochrony kierowców przed niektórymi ekologicznymi pomysłami brytyjskich samorządowców. Chodzi tu przede wszystkim o powstrzymanie włodarzy miast przed tworzeniem stref czystego transportu oraz tzw. 15-minutowych miast. O planach rządu poinformował minister transportu pan Mark Harper, który stwierdził: rząd rozważy wprowadzenie środków przeciwdziałających polityce władz miast wymierzonej w zwalczanie kierowców, na którą mieszkańcy nie wyrazili zgody. Niedawno brytyjskie władze przesunęły także zakaz rejestracji samochodów spalinowych z roku 2030 na rok 2035. Rządzący nie ukrywają, że ich decyzje podyktowane są rosnącym sprzeciwem społeczeństwa brytyjskiego wobec ekoterrorystycznych pomysłów. Australia. Na początku października opublikowane zostały wyniki badań przeprowadzonych przez Międzynarodowy Instytut Badawczy Kobiet Katolickich na zlecenie Australijskiego Uniwersytetu Newcastle. Celem ankiety było zbadanie opinii katolickich kobiet z Australii na temat współczesnego Kościoła i ich poparcia dla przemodelowania nauczania Kościoła o homoseksualizmie. Dr Tracy McEwan, teolog z Uniwersytetu w Newcastle, stwierdziła, że choć większość respondentek popiera współczesne reformy Kościoła, to młodsze uczestniczki badania zdecydowanie charakteryzowały się bardziej tradycyjnym podejściem. Pani McEwan powiedziała: starsi respondenci okazali się bardziej skorzy popierać reformę i zmiany w większości zagadnień. Natomiast wśród młodych ma miejsce odchylenie w kierunku konserwatywnym. Wiele uczestniczek ankiety wprost odrzuciło pseudokatolicki klimatyzm oraz infantylizację liturgii, zwracając uwagę na potrzebę staranności w odprawianiu mszy oraz szacunku dla tradycyjnego kultu. Wskazywały też na ogromny wpływ na ich życie mszy tradycyjnej.
Polska. Aktywistka aborcyjna oraz liderka tzw. Ogólnopolskiego Strajku Kobiet pani Marta Lempart rozpoczęła akcję wspierania proaborcyjnych kandydatów w zbliżających się wyborach parlamentarnych. Akcja Głosuj za aborcją została zainaugurowana w mediach społecznościowych. Odpowiedzialna za wulgarne, często bluźniercze protesty sprzed 3 lat pani Lempart powiedziała: są polityczki i politycy, którzy w sprawie aborcji głosują na tak. Warto oddać na nich głos, żeby mieli ten mandat i zalegalizowali aborcję w Polsce. Dostawaliśmy łomot na ulicach, więc warto wybrać te osoby, które zagłosują na tak. Czy dla pani Lempart nie liczy się już nic poza demoniczną wręcz żądzą legalizacji zabijania bezbronnych? Byłoby to oczywiście pytanie dość naiwne i zakładające, że po drugiej stronie są jacyś ideowcy, a tam jest przede wszystkim całkiem niezła kasa, szczególnie jeżeli weźmie się pod uwagę wymagane kompetencje. Od kandydatki wymaga się, by była bezwstydna, bardzo głośna i możliwie wulgarna. Uznano widać, że pani Lempart nadaje się do tej roboty najlepiej. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Wybacz, mój drogi słuchaczu, dziś będziemy kontynuować temat demokracji. Po pierwsze, dlatego, że za 4 dni są wybory. Po drugie, gdyż słowo demokracja, odmieniane przez współczesnych możnych tego świata przez wszystkie przypadki, jest w tym samym stopniu słowem za bardzo poważanym, co za mało rozumianym. Od kilku już dziesięcioleci mami się lud nawiązaniami do demokracji greckiej, z którą współczesna tak zwana demokracja ma niewiele wspólnego, oraz wciska się nam, że demokracja oznacza władzę ludu, czyli naszą. Aby móc wniknąć tak głęboko w ludzkie przekonania, wystarczyło, żeby demokracją popieścić nasze najczulsze miejsce, czyli naszą pychę. Drogi obywatelu, co jak co, ale chyba na państwie to się znasz, prawda? Wyobraźmy sobie na chwilę, że każdego Polaka uprawnionego do głosowania, każdego z osobna, stawiamy na czele na przykład jakiejkolwiek fabryki. Jaki procent tych fabryk na przykład po pół roku działałby sprawnie? Postawmy być może każdego Polaka uprawnionego do głosowania na czele sklepu spożywczego. Ile z tych sklepów byłoby dochodowymi? Wyobraźmy sobie przeciętnego polskiego wyborcę. A teraz zajrzyjmy w jego życie prywatne. Czy jest tam ład i porządek? I to właśnie ten człowiek, w tym ja, ma za 4 dni decydować o przyszłości kraju. Czy to, co mówię, wydaje ci się, mój drogi słuchaczu, zbyt brutalne? To może chociaż zapytajmy przeciętnego polskiego wyborcę o podstawowe pojęcia ekonomiczne. Co leży u podstaw tego absurdu? To samo, co leży u podstaw większości współczesnych absurdów, czyli rewolucja. Fundamentem demokracji jest odrzucenie hierarchiczności stworzenia, w tym hierarchiczności ludzi. Kto śmiałby dziś, w XXI wieku, powiedzieć ludowi, że nie ma on zdolności do wyboru tego, co najlepsze?
Ludowi, któremu tak czy inaczej architekci rzeczywistości wciskają bajki o właśnie wolności, uwaga, równości i braterstwie, co, o ironio, jest najskuteczniejszym sposobem, by ten lud zniewolić. Wyobraźmy sobie teraz rodzinę. Tato, mama i powiedzmy 7 dzieci w wieku od 3 do 14 lat. I zaprowadźmy tam demokrację. Co jemy na śniadanka? Nutellę czy owsiankę? Głosujmy. Czy w tym domu będzie się sprzątać po każdej zabawie? Głosujmy. Czy kupujemy nowy piec, czy może po drogiej zabawce dla każdego? Policzmy głosy. Dokładnie tym samym jest demokracja w państwie. Czy porównałem właśnie przeciętnego obywatela, polskiego wyborcę, do dziecka? Oczywiście. Myślę nawet, że pięcioletnie dziecko prędzej wiedziałoby, co jest dobre dla jego rodziny, niż osiemnastolatek o tym, co jest właściwe dla państwa. Ale tak naprawdę nie chodzi mi tylko o wyborców młodych. Myślę, że najzwyczajniej lud, nawet w świecie, w którym miałby pełen dostęp do prawdy i nikt by nim nie manipulował, nawet wtedy, jako całość, nie miałby zdolności do wyrobienia sobie właściwego osądu. A co dopiero my, lud, na którym wykonuje się najwymyślniejsze zabiegi oszałamiająco dezorientujące. Czy taki lud powinien decydować o tym, komu oddać stery władzy? Oczywiście nie, ale w takiej żyjemy rzeczywistości i w najbliższą niedzielę ten lud zdecyduje. I jeżeli ktokolwiek ze słuchających tego poczuł się oburzony tym, jak nisko cenię intelekt oraz zdolności ludu jako takiego, myślę, że osoba ta tak naprawdę oburza się na rzeczywistość. Ta sama osoba, która wybuchnęłaby śmiechem na propozycję, aby na przykład w jego firmie wprowadzić demokrację i zacząć na przykład od głosowania na temat podwyżek dla wszystkich. Ta sama osoba jak świętości bronić będzie prawa każdego do współdecydowania o państwie. Źródła dużo mądrzejsze ode mnie podają, że lud nie tylko nie posiada zdolności do wyrobienia sobie dobrego osądu, ale że tak naprawdę lud nie ma w ogóle zdolności do wyrobienia sobie jakiegokolwiek osądu i że zawsze lud przyjmie osąd narzucony. A przez kogo? Przez tego, kto ma dostęp do jego oczu i uszu, a zatem przez kontrolujących media. I tak naprawdę dochodzimy chyba do przyczyny, dla której znowu dzisiaj mówię o wyborach. Media. Czy we wczorajszej debacie w telewizji polskiej, teoretycznie naszej wspólnej, państwowej telewizji, ktokolwiek widział pana Rafała Piecha z partii Polska jest jedna? Od momentu, w którym tej partii udało się zarejestrować komitet w każdym okręgu, byłem przekonany, że już nigdy nie będzie potrzeby, abym ja cokolwiek o tym mówił. Przecież każda partia, na którą będzie można zagłosować w niedzielę, będzie miała szansę przedstawić się na debacie w telewizji publicznej. Okazuje się, że nie. I niezależnie od tego, czy ktoś lubi na przykład partię Polska jest jedna, czy nie lubi, powinien uważać to za skandal.
Za 4 dni są wybory. Wpatrzony w ekrany lud zdecyduje, kto i jakimi narzędziami będzie dalej ten lud kontrolował i najprawdopodobniej niszczył. Komu więc oddać swój głos? Powtórzę to, co mówiłem wczoraj. Najświętszej Maryi Pannie do dyspozycji. Jeżeli zrobi się to szczerze, bez żadnej kalkulacji, z pewnością ona pokieruje długopisem w lokalu wyborczym. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz. Byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Z jakiegoś powodu od kilku dni znowu zaczęły się absolutne cyrki z zarabianiem na reklamach w podcaście. Również trzeci odcinek o Soborze Watykańskim II został zdemonetyzowany. Jeżeli więc ktokolwiek chciałby wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego filmu. Wszystkim bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Najświętsza Maryjo Panno, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.